Dobry.
Dobry.
Dawno się nie widzieliśmy, cześć. Dobry.
Relacje, czy wszyscy są.
Tak, cześć. Nikogo.
Zaraz policzymy.
Tak. O, no Binkoś z Jarą to ostatnie. To.
Idę z nimi.
Pod możliwością tego, że opuści ośrodek, ok? Obiekt jest do dyspozycji ośrodka, ok? Naszych wszystkich uczestników pod nadzorem tylko i wyłącznie trenera. Czyli jak jesteście w domkach, to jesteście w domkach, a nie latacie gdzieś tutaj po wszystkim dookoła, dobra?
Na górę.
Czasami, nie?
To ja wtedy... Ej, za mnie możesz się wymienić. Za mnie się możesz wymienić. Dobra, nie, to chodź najpierw ty na dół, proszę. No nie, ale ja byłem pierwszy. O, ja jestem pierwszy. Dobra, ja idę na górę. Pusiara. Nie. Czemu? Ej, ja zejdź! Ale na serio. Ja zejdź! Ja zejdź! Ja byłem pierwszy, no weź. Ja no, zaklepywałem nawet tam, gdy wyszliśmy.
Ja Binkoś, ty nic nie zapomniałeś.
No działa. Nie.
Co ty gadasz? A torba czyja?
Ale ty sztuki jesteś.
Ej, to po co mi go?
Trzy rzędy.
Trzy zróbmy, trzy zróbmy.
Trzy, cztery. Więcej miejsca będzie.
Xavier, tam za Szczukiego.
Ej, ale nie wszyscy.
No wyrównajcie, po pięciu powinno być. 1, 4. Ok, przebiegam na moją wysokość, wracam. Jeszcze raz. Może być za. Tutaj na wysokości tej krótkiej linii. Ostatnia rzecz, na którą musicie Nie? To jest kwestia nieliczenia wyników. Interesuje Was tylko i wyłącznie ten następny mecz. Żaden inny. Nie interesuje Was to, czy...
Warszawa A. Tymczasem mamy kolejną bramkę dla Lecha na dwójce i na jedynce na prowadzeniu
Głośno. Okej, do sprintu, do sprintu, do sprintu. Dawaj, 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 dawaj.
w boisku pierwsze GKS Katowice, Parasol Wrocław i na dwójce zostaje Unia Swarzędz, która zmierzy się z Juventusem Akademii Warszawa B. Juventus przywiózł do nas dwie drużyny i za chwilkę zobaczymy kolejną z nich. Czekamy na rezultaty i kontynuujemy U12 Pro Turniej Kolonia Cup.
Brawo!
Zabierzcie tam bluzę, ej! Bingoś! Bingoś! To dziwne.
Ale wiesz dlaczego? Bo miałeś ten.
On wczoraj śmiał się i płakał.
Czemu?
Bo mi Peter walnął.
Co ty gadasz?
Oliver, tato, z mamą pomachaj.
Ja coś mam było ciemno! Mam coś teraz z aparatem. Się wkrąc. Bo ciemno było.
Jarek, ty mógł.
Siadaj sobie tam na ławce. No weź to idź, a ty tak idź.
Samochód tam masz coś? Stoi?
Tak.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dociągam. I w. Bramka. Gol, Jaro.
1 minute.
A nasi cwaniaki, nie?
Home point updated.
Poczekasz.
Co to znaczy to aura?
8, 7.
Za nisko i zabierają przestrzeń środkowym obrońcom, albo są za wysoko i są w linii z dziewiątką i środek jest pusty. Ok? Musimy tak pracować, żeby ten środek był zagospodarowany i żebyśmy mieli możliwość przyjmowania piłki i grania do przodu. Ewentualnie, jeżeli jesteśmy w pozycji zamkniętej, to możemy co zrobić? Zmienić stronę poprzez wycofanie piłki do zawodnika, który jest przodem do kierunku gry, który może grać. Hop! Hop!
Ała, nie musiałeś za mną stać.
Hop!
Nie. Ale trener mówił
Hop!
A noga uleciała.
Przodem, ziomal! Przodem! Hop! Hop! Hop!
Wow! Ja teraz przodem stać.
Hop! Hop! O, ciągnij to bez paru Hop! Jest dobrze, dobrze wygląda nasza gra. Teraz trzeba dokręcić jeszcze kolejne elementy. Jeszcze lepiej wyjść, jeszcze lepiej stresować. Wyjść zadowolony. Popatrzmy tego z naszego sportowego. Dawać
Szybką organizację.
Zabierzcie rzeczy do domku, 25 minut się widzimy, nie?
Brawo chłopacy, super walka, brawo!
Piłka już gotowa, dziękujemy.
I zakończyliśmy kolejne spotkania i już teraz na boisku pierwszym Juventus Akademii Bydgoszcz zmierzy się FC Wrocław Akademii, a na boisku numer 2 pitch number 2 Juventus Academy Warsaw B and ZSL FC. Zapraszamy już bardzo szybko wszystkie drużyny i zaczynamy już za niecałą minutę. We start in one minute.
Brawo! Zawisza Bydgoszcz!
Jak mam tutaj, to podrzucam i łapię. Okej. Oj. Oj. Czemu ja nie mogę podnieść tego? Okej.
Jest!
Oj. A co to znaczy green screen?
To znaczy, że nic się nie stało i to się wyklepie.
Aha. Tak samo powiedziała ostatnio pani, która do mnie uderzyła autem. To się wyklepie.
Green, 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 green. Się nie stało. Trezy, jakie getry? No czarne.
Lubisz nie grać.
Co jest? Dlaczego?
Za dużo pieniędzy. Czemu dwa sobie łapiesz? Oszukujesz! Po to tu przyjechaliśmy? Żeby sprawdzić się i nasz model tego, w jaki sposób chcemy funkcjonować na tle takich rywali jak ten, z którymi będziemy grali teraz. Wygraliśmy na grupy, no. Nie wiem, drugie miejsce, ale to nie ma żadnego znaczenia, to jest nieważne. Gratuluję. Po to przyjechałeś, żeby grać w piłkę na tle takich rywali, żeby otwierać grę na tle takich rywali i teraz już nie ma takiej presji.
A, się tam? No to mi kolega poleciał.
Macie grać na tej popełnić błędy, uczyć się na swoich błędach, rozumiemy? Biegaj w bramce, tam stoi. Środek obrony Janio Ziomol.
Uniewinnieni, uniewinnieni.
Na 6 Mikoś, na 8 Olaf, 10 Lubiś, 11 Xavier, Xavier, 9
Dawaj, Patryczek! Szóstki, Szymek, nie idź, Szymek, nie idź!
Dawaj, głośno.
Łukasz! Zawisza! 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 Do boju, do boju, do boju! UKS!
Pobudka,
Cześć.
Cześć.
I co?
A później już tylko mailami pisali. Brawo, Wiki. Ale nabiegaj normalnie na to! No bo biegniesz tak wydłużonym krokiem, no. No strzeliłeś, ale nie ma przeciwnika, nie? Będzie przeciwnik, to tak nie nabiegniesz.
Cześć. Cześć.
Dobra, Zabary, dalej.
Kiri, toħroġ bla toċ!
Pozytywny rezultat dla nas pod kątem tego, jak będziemy wyglądali na
Mattia, stay! Ejja, boys, ħanżommu!
Xi ħadd quddiem il-ballun, quddiem il-ballun.
boisku. Ok? Wynik sam przyjdzie. Wynik musi nie interesuje, wynik przyjdzie.
Kieran il-qudiem, Kieran il-qudiem iktar.
Ok? Rozumiemy to? Wiktor w bramce, z tyłu Janiak Kuki.
6 Binkoś, 8 Lubis, 10 Xavier, 9 Olaf, jedno skrzydło Jaro, drugie skrzydło
Juventus Akademii Bydgoszcz i Zawiszy Bydgoszcz. Kontynuujemy mecze w grupie Gold.
Okej. Janiak niemal z tyłu. 6 Xavier. 8 Olaf. Kasper. Jedno skrzydło Lubis, drugie skrzydło Jaro, 9. 9 góra. Okej? Dawaj. Pełne skupienie, dawaj.
Zawisza!
Samego początku Janka. Ostatni mecz do zagrania. Co by się nie działo, jedziemy. Dobra? Okej? Dawaj.
Zawisza! Robimy swoje, panowie!
I po trzecie bez kontuzji. Za tydzień mamy kolejne rozgrywki tego rocznika 2-13, więc wiemy, że niektórzy z Was za tydzień także w Woli Chorzelowskiej na tak zwanym Supercupie zagrają. Co nie znaczy wcale, że na tym turnieju poziom był niezaawansowany. Według mnie poziom był przede wszystkim dopasowany, czyli była rywalizacja, a o to w turniejach piłkarskich chodzi, tak? Żeby mecze były jak najmniej wygrane, bo wygrać 10-0 5 razy myślę, że nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby była rywalizacja i żebyście coś z takiego weekendu tutaj w Kolonii Łobudzice, trudna nazwa, wynieśli. Jeszcze raz po raz ostatni dla wszystkich. Wielkie brawa. A teraz już indywidualnie. Miejsce dziewiąte, 9 place. Zawisza Bydgoszcz.